Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na ostatnią rundę epizodu 8 w grze Disgaea 7 Vows of the Virtueless. I w tymże epizodzie, w tymże odcinku będziemy sobie właśnie finalizować nasz epizod 8, gdzie tutaj widzimy, że będziemy prawdopodobnie walczyć z rządcą podporządkowania.
Where to, dude?
Odpalmy więc.
Hey, party us!
Hej, Partiasu!
Time to settle things once and for all! You and me!
Nadszedł czas rozliczenia. <laughs> Ty i ja.
<laughs> You think you stand a chance against this huge army when you can't even use your demonic staff anymore?
Myślisz, że masz jakiekolwiek szanse przeciwko tej ogromnej armii w momencie, gdy nawet nie jesteś w stanie korzystać już z demonicznej laski?
You know what? You're right. I was useless.
Wiesz co? Masz rację.
I chose to bow down to Opener for the sake of the citizens of Hinomoto and my family.
Byłem bezużyteczny. Wybrałem pokłonienie się Openerowi dla dobra obywateli Hinomoto i mojej rodziny.
Obeying his orders led to endless days of humiliation and hardship for me.
Podporządkowanie się jego rozkazom doprowadziło do niekończących się dni upokorzeń i problemów dla mnie.
Protect them, I forced my people to do the same.
Żeby ich chronić, zmusiłem moich ludzi do dokładnie tego samego.
I screwed up.
Nawaliłem.
I should have looked to the future.
Powinienem był bardziej patrzeć w przyszłość.
That's the only way I could protect what's precious to me.
Tylko w ten sposób jestem w stanie obronić to, co jest dla mnie istotne.
That's why I want to say, I'm sorry, everyone.
Dlatego chcę powiedzieć, przepraszam was wszystkich.
The Shogun's bowing to us?
Shogun nam się pokłonił? Dlaczego on to robi?
Why is he doing that? Please listen. I won't turn a blind eye again.
Proszę, posłuchajcie.
I hope you'll follow me once more.
Nie będę udawał, że tego nie widzę ponownie.
Please, let me be your Shogun again!
Mam nadzieję, że będziecie w stanie podążać za mną raz jeszcze. Proszę, pozwólcie mi być waszym szogunem raz jeszcze.
What's happening?
Co się dzieje?
He's not even holding his demonic staff, but I can't look away!
Nie tylko trzyma swoją demoniczną laskę, ale nie mogę odwrócić wzroku.
A dumbass like you could never understand. People can't look away to be truly strong.
Idiota jak ty nigdy by nie zrozumiał. Ludzie nie mogą oderwać wzroku od prawdziwej potęgi.
I can feel the demonic
Staff resonating. Ieyasu, try it again.
Czuję to, jak demoniczna laska rezonuje.
Pick up your staff.
Yeyasu, spróbuj jeszcze raz podnieść swoją laskę.
Hey, it's shining.
Hej, ona błyszczy.
Feel its power. Tokugawa Tenge, are you lending me your strength once again?
Czuję jej moc. Tokugawa Tenge, czy użyczasz mi swojej mocy raz jeszcze?
<laughs> Looks like the spirit within Ieyasu's demonic staff is happy with his growth too.
Fififi.
They're perfectly in sync.
Wygląda na to, że duch w demonicznej lasce Yeyasu jest szczęśliwy z powodu jego zachowania, jego rozwoju. Są perfekcyjnie zsynchronizowani.
The demonic staff thinks you're worthy, Ieyasu.
Demoniczna laska uważa, że jesteś godzien Yeyasu.
You'll be even stronger now. The founding weapons can make dreams come true!
Teraz będziesz nawet potężniejszy. Bronie założycielskie są w stanie spełniać marzenia.
Partiasu, this is an order from the Shogun. Come at me with everything you've got.
Partiasu, oto rozkaz szoguna.
I'll crush you head on.
Chodź, pokaż wszystko, na co cię stać. Zmiażdżę cię w bezpośredniej walce.
That's too far!
To za wiele.
Servants, commoners, everyone!
Słudzy, plebejusze i generalnie wszyscy. Zabić go. Jedziemy. Pytanie, czy ta Hellmode Yeyasu został ulepszony. Ciekawe. Yeyasu nauczył się Ability Shogun Order. Ciekawe, ponownie. I tutaj naszym celem jest po prostu pokonać Partiasu. Czyli tak naprawdę możemy olać całą resztę tych
In the name of Zeshosai!
żołnierzy, którzy tutaj są, i po prostu skupić się na tym, żeby dostarczyć naszą Gię do Partiasu, żeby spuściła mu łomot.
With a flourish!
C4 ma piątkę i ma daleki zasięg. Bierzemy ją. Tak. A jeszcze nasz Magnum powinien mieć dość duży zasięg. 3, 6, 7, 8. Nawet za daleko jedno oczko są. Tyle powinno wystarczyć.
I'm ready to brawl.
Bierzemy George'a. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dalej za daleko. Jedno oczko. Dawaj, Monika.
I'm going!
Weźmy Yoshinę.
I got this!
Ile jeszcze jednostek? 3. Czy nie? Dobrze chyba tam było. Nie umiem liczyć. Ty dalej nie pójdziesz. Też dalej nie pójdziesz. Ale nasza przykładowo Sasza powinna być w stanie się tam przebić, albo
Let us pray.
nie Gloria, Sasza.
Here I am, as promised.
Sasza leci tutaj. Jeszcze kogoś jednego. Niech będzie Wilder.
I challenge you.
I tutaj bierzemy Gię.
Playtime!
Teraz musimy całą tą ekipę poskładać do kupy.
Lightweight! Lightweight! Loading!
Okej, to już wiem czemu. Ty możesz podejść tutaj dalej? Możesz chyba. Tak. Tak.
Loading!
Tak. Dobra, i ogień.
Fire!
O, chyba przesadziłem ze swoją wieżą. <laughs> Nie przypuszczałem, że będzie można aż tak mocno poziomy skrócić. Jaki dramat. Dobra, będziemy tu rzucać teraz tymi ludkami losowo, tak żeby po prostu ich jakoś upchnąć. O!
Away!
Git i lecimy. Terra Ice. W jaki sposób moglibyśmy... Nie. Będę w stanie co najwyżej dwóch naraz ubić. To tak zróbmy. No, jakbym nie skasztanił z tą wieżą, to byśmy to szybciej skończyli. Zobaczmy, jak nasz <clears throat> wątek poświęcony Yeyasu się zakończy.
Hey. I said hey!
Hej, powiedziałem hej.
Open your eyes already!
Otwórz już oczy.
You waiting for me to use your butt as a pincushion or something?
Chcesz, żebym wykorzystała twój tyłek jako poduszkę na szpilki czy coś? Tuba. Że co?
I'll show you what I can really Do next time. For now, just tell us where Ieyasu's brother and the citizens are.
Następnym razem pokażę ci, na co mnie naprawdę stać. Na razie gadaj, gdzie jest brat Yeyasu i pozostali obywatele.
They're all being held in the Shogunate hideout, but I won't tell you where it is, no matter what!
Wszyscy są trzymani jako zakładnicy w kryjówce szogunatu. Ale nie powiem wam, gdzie ona jest. Nieważne co.
Oh, really?
Naprawdę?
Well, if I kill you by mistake, that's all on you.
Tak? Więc jeżeli zabiję cię przez przypadek, to tylko i wyłącznie twoja wina.
Whoa, whoa! No accidents allowed.
Nie, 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 chwila. Wypadki nie są dozwolone.
Please tell us where. We'll only beat you half to death.
Proszę, powiedz nam, gdzie to jest. Wtedy pobijemy cię tylko w połowie na śmierć.
Is this your idea of pity? You might as well just kill me now.
Czy to jest twój pomysł na litość? Równie dobrze możecie mnie od razu zabić.
As a shogun, I won't allow that.
Jako szogun nie dopuszczę do tego.
I made up my mind to protect everything. And that includes you, I guess.
Podjąłem decyzję, że obronię wszystkich. Nie wszystko. I to niestety wlicza też ciebie.
That's so soft-hearted of you, Yeyasu.
To polityka strasznie miękkiego serca, Yeyasu.
Just like your ideals. You think I'd confess anything to someone like you?
Tak jak i twoje ideały. Myślisz, że cokolwiek powiem komuś takiemu jak ty?
Oh, come to think of it, your demonic staff's working again, right?
No, w sumie jak się nad tym zastanowić, to twoja demoniczna laska ponownie działa, tak?
Why don't you just use that?
Dlaczego po prostu jej nie użyjesz?
You're right. Tell me where the hideout is.
W sumie masz rację. Powiedz mi, gdzie jest kryjówka.
It's in Shikroku.
Kryjówka jest w Shikroku.
That was fast.
To było szybkie.
Shikroku.
Shikroku.
If I remember correctly, Cannon Line's research lab is located there.
Jeśli dobrze pamiętam, laboratorium badawcze Canon Line jest tam zlokalizowane.
If all goes well, we may even be able to steal one of the founding weapons, her demonic bow, Zenryo Yoichi.
Jeśli wszystko dobrze pójdzie, może uda nam się zwinąć też jedną z założycielskich broni. Jej demoniczny łuk Zenryo Yoichi.
Perfect. That settles it then. Our next destination is Shikroku.
Perfekcyjnie. To mamy ustalone. Naszym następnym
Let's get going.
celem jest Shikroku. Zbierajmy się.
Oh, before that...
Ale jeszcze zanim to zrobimy,
I wonder what's going on. He ran off towards Portiyasu.
ciekawa jestem, co się dzieje. Pobiegł w kierunku Partiasu.
<laughs> By order of the Shogun, Partiasu, you must run around town with your ass cheeks showing.
Z rozkazu szoguna Partiasu musisz biegać wokół miasta z gołym tyłkiem.
What?
Co? Nie mogę się kontrolować.
No, I can't control myself!
Tak zimno mi w tyłek.
My ass is
Nie.
<sighs> I feel much better now. That's what you get for going against me!
A, teraz czuję się zdecydowanie lepiej.
<laughs>
Oto, co cię spotyka, zastawianie się mi.
He hasn't matured at all.
On w ogóle nie dorósł.
I guess growth doesn't happen overnight. You know what they say.
Wychodzi na to, że rozwój jednak to nie coś, co dzieje się z dnia na dzień.
Gnomes don't roll in the hay.
Wiecie, jak to mówią, pewnie przekręciła to.
It's Rome wasn't built in a day.
Rzym nie został zbudowany w jeden dzień.
Guess your language skills didn't get any better overnight either.
Wygląda na to, że twoje umiejętności językowe też nie poprawiły się z dnia na dzień.
Yeyasu! Come on, I'm begging you here!
Yeyasu, proszę, błagam cię,
Let me go!
pozwól mi przestać.
Pretend to be a dog next.
Następne, co masz robić, to udawać, że jesteś psem.
Spin around 3 times and say, mm-hmm,
Zakręć się 3 razy wokół siebie i powiedz mm.
mm-hmm.
<sighs> We don't have all day for this.
Dobra, nie mamy całego dnia, żeby się bawić w ten sposób.
Quit playing around!
Weź już skończ.
Just let him have his fun. He won't be satisfied until he's done.
Weź, pozwól mu się wyżyć. Nie będzie zadowolony, dopóki nie skończy.
Ieyasu's become familiar with using the awakened demonic staff's power, though <laughs> he seems to be abusing it.
Yeyasu zaznajamia się z używaniem obudzonej demonicznej laski, mocy demonicznej laski. Ale wydaje się, że trochę jej nadużywa.
Does he need to be so childish? The infernal treasures weren't made for this.
Czy naprawdę musi być taki dziecinny? Piekielne skarby nie zostały stworzone w tym celu.
What's this feeling I'm having?
Co to za uczucie?
It's as though I'm trying to remember something, but I don't know what.
To tak, jakbym próbował sobie coś przypomnieć, ale nie jestem w stanie do końca wyczuć, o co chodzi.
<sighs> And this prediction, it can't be.
I ta przepowiednia to niemożliwe.
Suisen, what's wrong?
Suisen, co jest nie? Co się stało?
You look like you've seen a ghost. Are you okay?
Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. Czy wszystko w porządku?
Ieyasu is going to die?
Yeyasu umrze? O.
The exceedingly handsome Ieyasu has finally realized his talents as a shogun. The curtain lifts on his rose-colored life.
Niesamowicie przystojny Ieyasu wreszcie uzmysłowił swoje umiejętności jako szoguna. Kurtyna podnosi się na jego różane życie?
Today's the day. I must confess to Ieyasu!
Dziś jest ten dzień, muszę wyznać swoje uczucia Ieyasu.
But if he knows how I feel, it'll ruin our relationship.
Ale jeśli powiem mu, co czuję, to zrujnuje nasz związek.
Hey, Pirilika. Could you make beef stew for me every day?
Hej, Pirliko, czy mogłabyś mi Przyrządzić potrawkę wołową każdego dnia? Och.
Your Shogun title means nothing to me. I won't accept it.
Twój tytuł szoguna nic dla mnie nie znaczy. Nie zaakceptuję cię. Nie zaakceptuję go.
Shut up.
Bo cicho bądź. Co tu się dzieje, no?
Aww.
Hey, kid.
Hej, dzieciaku.
Quit teasing this old spinster already.
Przestań się ze mną droczyć.
I mean it, though. Won't you consider me?
Czy jesteś w stanie mnie rozważyć?
What?
Słucham?
The tangled web between Yeyasu and three beauties. Love's ultimate finale awaits!
Zaplątane losy pomiędzy Yeyasu i trzema pięknościami. Ostateczny finał miłości przed nami.
Next time on Shogun Handsome. Final episode.
Następnym razem w Przystojnym Szogunie.
The Shogun who cried love in the center of the netherworld.
Ostatni epizod.
Come for the fan service.
Szogun, który wypłakał miłość w centrum Netherworldu.
Gosh, it really makes me happy to know someone out there will fight an old lady like me with their whole heart.
Naprawdę się cieszę, że wiedząc, że ktoś tam będzie chciał walczyć z taką starą kobietą jak ja całym swoim sercem? Co tu się dzieje?
What? No, I'm serious about my feelings of love! Ow! Hey, you're hugging me way too
Nie, nie, jestem poważny, jeśli chodzi o moje uczucia miłości. Już przytulasz mnie zdecydowanie zbyt mocno. Oh. I skończyliśmy sobie epizod 8 i wpadła w związku z tym trofka.
Suisen, I've gathered everyone here, excluding Yeyasu, as you requested.
Suisen, zebrałem tu wszystkich poza Yeyasu, tak jak prosiłeś.
Thank you, P-chan.
Dziękuję, P-chan.
I have something to share with you all.
Mam wam wszystkim coś do powiedzenia.
I foresaw Ieyasu's death the other day. Since then, I've tried to change it, but I can't seem to find a way to do so.
Wcześniej widziałem śmierć Yeyasu. Od tamtego czasu próbowałem to zmienić, ale nie mogę znaleźć sposobu, aby to osiągnąć. Jak to Yeyasu umrze?
Yes. If my prediction plays out as foretold, he has an 80...
Jeżeli moja przepowiednia się sprawdzi, ma 80, w sumie nawet 100% szansy na zgon.
No, 100% chance of death. Knowing Ieyasu, if he learns of this, he'll begin to panic.
Znając Yeyasu, jeżeli się o tym dowie, zacznie panikować.
That's why I would like to change the outcome in secret.
Dlatego chciałbym pracować nad zmianą tego rezultatu w sekrecie.
Got it. Is that why you gathered us here?
Rozumiem.
To keep Shogun Stupid from finding out?
Dlatego nas tu zabrałeś, żeby powstrzymać durnego szoguna przed dowiedzeniem się o tym?
That's correct.
Tak, to prawda.
My apologies. I This to be too much for myself to handle.
Przepraszam, ale według mojego osądu
I would like everyone's help.
to... Przepraszam, ale oceniłem, że to jest za dużo, żebym sobie sam z tym poradził. Dlatego chciałem prosić was wszystkich o pomoc.
I guess it makes sense that you want to change his fate without Yeyasu ever knowing.
No, mam wrażenie, że to jest całkiem sensowne podejście, żeby spróbować zmienić los Yeyasu bez jego wiedzy.
He would just make it harder for us.
On sprawiłby tylko, że poszłoby nam trudniej.
Secret battle plans? That's the traditional Hinomoto art of ninja.
Kryte plany bitewne to tradycyjny styl ninja Hinomoto.
Of course I'll help. Ninja tactics!
Oczywiście, że pomogę.
I'm afraid I must humbly decline. Clandestine operations and guard duty are beyond the scope of my job description.
Niestety, ale jestem zmuszony uprzejmie odmówić. Tajne operacje i stróżowanie <laughs> są poza zakresem mojego stanowiska.
No! This humble ninja thinks her secretary is way too professional!
Nie, ja jako ninja uważam, że mój sekretarz jest zbyt profesjonalny.
I don't know if I want to go through all that trouble for Shogun Stupid.
Nie wiem, czy mam ochotę się w to wszystko babrać dla durnego szoguna.
He can croak for all I care.
Jak dla mnie to może zdychać i totalnie mi to powiewa.
I don't fully understand why I feel this way, but I want Ieyasu to live.
Nie rozumiem, czemu czuję się w ten sposób, ale chcę, żeby Ieyasu przeżył.
I can't abandon him.
Nie mogę go opuścić.
You're a good kid, Suisen.
Jesteś dobrym dzieciakiem, Suisen.
I'll help you.
Ja ci pomogę.
But if he dies in an explosion, I'm just gonna watch the show.
Ale jeżeli umrze w eksplozji, to będę chciała tylko obejrzeć przedstawienie.
I don't really care whether he lives or not, but it sounds fun to fight fate.
W sumie mi to lata, czy on przeżyje, czy nie, ale brzmi to całkiem fajnie, żeby walczyć z przeznaczeniem.
I'll help too.
Też pomogę.
Thank you, everyone.
Dziękuję wam wszystkim.
Hey! There you are.
Hej, tu jesteście.
How'd you guys meet up without telling me?
Czemu wszyscy spotykacie się beze mnie?
Oh, I know. You want to plan a surprise party to celebrate my awakening.
A, rozumiem, chcecie wy urządzić przyjęcie niespodziankę, żeby uczcić moje przebudzenie.
Okay, okay. I won't get in the way.
Okej, okej, nie będę się mieszał.
You really want to save that guy?
I naprawdę chcecie ratować tego gościa, tak?
Yeah, maybe fate's fate, you know?
Tak, może to przeznaczenie, wiesz?
I could kill him now if you want.
Mogę go zabić teraz, jeśli chcecie.
Huh? Why do you guys look so mad?
Dlaczego wyglądacie na takich wściekłych?
Did I say something wrong?
Czy ja coś złego zrobiłem?
We need to get to Shikroku right away!
Musimy się jak najszybciej dostać do Shikroku.
That's probably where everyone is. I'm ready to rescue!
To pewnie tam wszyscy są. Jestem gotowa do akcji ratunkowej.
Episode 9. The Truth of the Infernal Treasures.
O, epizod 9 ciekawie się zapowiada. Prawda o piekielnych skarbach.
Psychic Squadron w naszym Quest Shopie i limit w Cheat Shopie się zmniejszył do 50 punktów. Całkiem fajnie.
Looking for a posting?
Zobaczmy sobie tego questa. Psychic Squadron. O!
Please come again.
Zwrócić pistolet z 300 lub więcej hita. Ok. Całkiem easy. Ok. Wydaje mi się, że na tym sobie ten odcinek zakończymy. Jeszcze zobaczmy tylko...
Item World research, hmm?
Nie, dalej jeszcze.
I'll wait in the shadows.
Może po następnej rundzie będziemy mogli odebrać tam nagrody.
Need a prayer?
Tutaj mogę się odleczyć i teraz definitywnie wydaje mi się, że na tym możemy odcinek sobie zakończyć.
May God watch over you.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że bawicie się równie dobrze jak ja. Ten epizod 8 był zdecydowanie lepszy, przynajmniej dla mnie, w porównaniu do tego 7. Mam nadzieję, że 9 też będzie co najmniej równie dobry. Także gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie zaczniemy sobie właśnie już kolejną rundę w 9. epizodzie. A na razie to tyle, także oby do zobaczenia.
I'm gonna get sucked in!